Witam. Kolejna konsola siedem pięć zero dwa, kolejna. I o, konsola ma multikillera. To jest te, tutaj to doczepione z tyłu. Po co to jest? Zwykłe, kurde, do gier chaty. Cheaty zwane. Do jakich gier mamy te cheaty? Wiem, że tu można sobie jeszcze... O, tu jeszcze mamy memory. Tu jest. O, tu mamy. Jakie gry już tu mamy? Wiem, że można samemu parę tam dodać. Trzeba sobie zobaczyć. O, dobra, mniejsza z tym. To ustrojstwo. Cyk i cyk. To będzie w zestawie. Dobra. W zestawie będzie oryginalny pad Sony, karta pamięci, multikiller, kabel zasilający i cincze, i kabel do telewizora zwane. I piętnaście gier. Konsola, obudowa dobra. Tutaj na padzie jest takie żółte, ale dzisiaj spróbuję to zlikwidować. Powinno być git. Eee, Laser czyta bardzo dobrze. Podkreślam, bardzo dobrze. To jak widać, nic nie zacina. Dodatkowe gry, gdyby ktoś chciał, siedem złotych za jedną płytę C D. Cena będzie troszkę droższa, trzysta pięćdziesiąt złotych, bo naprawdę konsola jest bardzo dobra.
No wiadomo, jeszcze jest karta pamięci, ten killer. No to musi być cena troszeczkę wyższa, ale konsola jest warta tego. I konsola jest przerobiona, czyta kopie zapasowe i oryginalna. Uh. O! Jak to się robiło? O, tak. Dobra. I następna. W zestawie będą gry też i takie kultowe. Zawsze daję. To będzie piętnaście aż gier. To na pewno będzie Resident Evil trójka. Na pewno będzie Tekken trzy. Metal Gear na pewno będzie. Gran Turismo i NASCAR chyba będzie na, na sto procent. Takie kultowe gry daję, nie? Zawsze. No i Crash Bandicoot. No wiem, kurde. No, byle jakie tam te drużyny. O ty dziadu.
European water.
Uff. Kiedyś dobry byłem w tą piłkę, teraz jakoś kurde nie mogę obczaić jej. Się człowiek przyzwyczaił do tych nowoczesnych. No. Od razu bomba. <laughs> No bo też tak muszę robić. Czemu to tak? Psst. To z nami sypną. Kurwa, nawet do bramkarza tam nie dobiegnę. No ludzie, no to bez przesady już. Boże. Co za boty. No już myślałem, że... O, jest. No, dupa jest. O kurde, ale mi się prawie udało. Dobra. Jedziemy następnym. A chip jest nowy, nie? Wstawiałem go wczoraj. Czyli drugiego. Napęd też jest ten wyczyszczone, nasmarowane. Wszystkie zębatki te plastikowe wymyłem, nasmarowałem. No tamten stary smar to już taki był stwardniały.
Aj, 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 tak ładnie szło. Hmm. O Jezus, o Jezus. Dobra. I kończymy.